Bardzo ważne jest ustawienie konta na Instagramie, bo jeśli masz źle ustawiony Instagram, to tak jakby omijała Ciebie szansa pozyskiwania nowych obserwujących, bo oni tak jakby przechodzą przez Twój profil, a oni mają wejść i zostać. W ustawieniach jest jedno wielkie nieporozumienie. Bardzo często ludzie mieszają typ konta i kategorię konta. Duża kreska, typ konta. Na Instagramie masz 4 typy konta do wyboru. Konto prywatne, konto osobiste, konto profesjonalne i konto twórcy. I ten typ wybierasz w momencie, kiedy zakładasz konto na Instagramie, jak cię wyloguje, albo dostajesz powiadomienie, hej, spróbuj inny typ konta. I wtedy go wybierasz w ustawieniach. Pokazuję tutaj gdzie. A teraz druga strona. Ustawienia konta na Instagramie. I te ustawienia mają aż 7 podpunktów i każdy z nich może być tak ustawiony, żeby działał na niekorzyść Twojego konta albo na korzyść Twojego konta. I tu na dole masz darmowy przewodnik, który możesz sobie pobrać, wydrukować i wszystkie te 7 punktów ustawić najlepiej jak tylko można. Pobierz sobie. Zapraszam też do mnie na Instagram marta.kaczmarski po aktywne rozwijanie konta na Instagramie.